Majki, <laughs> jaką lampę ma zajebistą.
Wracamy w jedzie?
O Majki. O kurde.
Ja nie wiem, kurwa.
Jak on to zrobił?
Majki, co ty odjebałeś?
Nie wiem, kurwa.
No koła skręcił to.
To jest przeciążył.
Ale ja nagrałem to nawet.
Ale jak można coś takiego zrobić?
Ej,
Koła skręcił tak.
zawiesił, a on się nie zawiesił na tym?
Nie, skręcił koła tak i przeleciał przez ten. Oj, Majki.
Ja podjeżdżam. Ładował się tu
O kurde. Koszta.
Co?
Ale się przewinął.
O kurwa, ale się pozginał.
<laughs> Ja.
To człowiek.
Majster.
A nic
Nagrałeś chociaż?
No to nie.
ci nie jest? No ja nagrałem.
Ale że ci ten ta latarnia nie upadła.
<laughs> A ty cały w piachu ryj. <laughs> O kurde.
Chuj. Jeden siedzi, ktoś grubszy, a ci ten... No ja mogę ustać, ale nie jestem gruby. A wy możecie naginać, bo tak to się podnosi.
Ale to już wyprostowało.
Masz wyprostowane? Kurwa, ale że to się nie ujebało.
Już jest luks.
Ujebało się. No wygięła się blacha.
O kurwa. Kurwa, ten licznik to chyba i tak nie od tego kłada.
Pierdziel. Od tego, tylko to było inaczej wszystko. Dobra jest. Uj.
A, bo się ta nie zerwała. Zrywka.
Nie.
<laughs>
Kurwa koło mnie wjebało się kurwa w piach w ten sposób.
Nie, o ty normalnie o tak.
I nie utrzymałeś kierownicy.
Trzymałem. Tylko skręciła mi się
Ale o tak, skręciłeś
No, ale jak
kierownica, no.
kierownicę, no.
to ciężko skręca.
No.
I co, nie mogłeś jej odwinąć w
Ty, panie, to...
No nie
No zobacz, majster,
drugą stronę?
mogłem jej odwinąć i się przekoziołkowałem.
to trzeba mieć, kurwa, w łapach siłę, żeby tym jeździć.
No panie, to się...
I ty to dziecko, ty ja...
O kurde, Co, tak ciężko jest?
No ciężko, ja zobacz.
O kurde. No to nie dziwne.
A czemu to kurwa tak się zrobiło?
Ej, a teraz to masz obniżonego, kurde.
A czemu to się tak porobiło?
Wersja supermoto.
<laughs> Czemu?
No, bo wiesz co się stało?
Ja to myślę dlatego, że fikołka zrobił.
A, już wiem, dobra.
No i naprawione, o, nawet kurwa lepiej jak było.
O. O, i dobra.
O, <laughs> Extreme Ride Lux.
Co oryginał, to oryginał.
Extreme Rider to...
Dobra jest, cicho.
Fachura. To dawaj teraz pod górkę.
<laughs> Teraz wrócić trzeba. A ja tu podjeżdżaliście?
A nie przy...
Że tutaj pod ten pion?
Mundur dzisiaj tędy wskakiwał.
No nie jest to.
Nie, ale w sumie można było spróbować.
A tam taki pion, toś to płaskie, majster. Chyba.
No nieźle, Majki.
Poczekaj, gdzie tutaj coś się zrobiło?
Ja to bym tam
Pozdrów widzów.
No to ja też tam lecę.
Poczekaj, bo teraz mi się kurwa nawet zapłon nie świeci, musiał akumulator się rozłączyć.
Jadę coś, żeby nikt nie wjechał, żeby...
Kurwa, ale człowieku.
No ja to z bliska nagrałem.
Kierownicę mi zabrało.
O, bo miałeś skręconą tak kierownicę.
No mówię ci, zjeżdżałem i ten pierwszy ten spadek taki. I ten pierwszy spadek to tutaj jest. Kurwa, kierownicę mi skręciło, mówię, o chuj. I mówię, patrzę, mówię, spadnie frajer na mnie, nie? No to go kurwa na kolano i na ten, na łokieć i go przerzuciłem przez siebie. Mogłem go nie przerzucać, dlatego go połamałem. Ale mówię, przeturla się po mnie, to kurwa ten. To kurwa, przeturla się po mnie, to kurwa, <laughs> wiesz. Jeszcze się coś rozjebie, nie?
Dobrze, tu miękko, ale i tak się pogł.
To mówię, przerzucę go przez siebie i głupi, głupi byłem, że to zrobiłem. Bo żebym go nie przerzucał, to by się nie połamał.
To lampę byś miał całą.
Co mówisz?
Tam jakiś plastik ci chyba odpadł.
Lampę byś miał całą.
No co, no zdarza się, no kurwa.
No bywa, no co.
To takie kurwa fikołki były.
Rolka Chińczykiem to wiesz, też nie lada wyczyn.
Kurwa, rolka Chińczykiem pierwszy raz, żem coś takiego widział. Może drugi, ale raz tylko jak się wahacz urwał, ale to nie była rolka. A tu to taka kurwa by się Markowy nie powstydził.
<laughs> No nieźle, nieźle. Nie powiem, że nie.
Nie spodziewałem się, że to kurwa przekoziołkuje mnie to kurwa. Kurwa, szkoda, że kurwa. Tylko go górą przerzuciłem przez siebie, bo mogłem go nie przerzucać, bo on i tak na mnie by nie wpadł.
Oj, tam szkoda, to jak krowa do studni nasra.
Za mocno. Ta.
Tak?
Dobra, to się wyrzuci potem. Trzeba będzie kabelki połączyć, żeby to odpalało.
No, chwila prawdy. Ha. Tylko dotyka. Może mocy będzie miał więcej teraz, co?
Ale. Dobra. Jadę. Chcesz spróbować wjechać?
Jak?
Czemu?
Nie, ty, tobie to lepiej idzie. <laughs>
O chuju, złoty ile piach.
No to dawaj, Majki, spróbuj wjechać. Oho. Ale. <laughs> No, dobrze ci szło.
Chcesz? Nie, za mało mocy.
<laughs> Dawaj, podjedziesz. No dobra, ja spróbuję.
To próbuj.
Jak to do przodu?
No to masz do przodu teraz włączone.
Którędy prosto? I tylko gaz.
No. Do tyłu jeszcze, jeszcze.
O kurwa, jak to ciężko ta kierownica chodzi.
Rozkręć. Weź, masz wsteczny. Dawaj do tyłu.
Jak to tą kierownicą się nie da skręcać w ogóle, ona sama se skręca.
Dobra.
Nie no. Bierz, majster, ten sprzęt.
No ja wyżej podjechałem, majster.
To nie, tu nie ma w ogóle skrętu, kurwa, ona sama se skręca jak chce.
No ja wiem. Bo to jest skład do odświeżania, a nie do kurwa.
<laughs> No nieźle. Co się dzieje, nie jedzie?
Jedzie.
Łańcuch ci spadł!
Wiem, kurwa. Już drugi raz.
Bez łańcucha to daleko nie dojedzie. Taki tip lepiej jakbyś wyłączył go na czas zakładania łańcucha. O kurwa, jak on luźny taki.
A, już wiem dlaczego. Śruby są z tyłu zębatki luźne.
Ta.
No.
O, elegancko podmyty i ogień. Brudny nie będzie wsiadał, no nie?
<laughs> Trzeba drzwi zamykać.
Ha. Wiadomo. Majki, jak tam content Shakiry?
Luks.
No i dobrze.
Ciekawe, czy ktoś ma jakiś klucz, kurwa, żeby dokręcić.
Ktoś na pewno.
Aha.
Znowu ci spadł.
Pierdolona mać.
No. Następna próba. Ciekawe, czy spadnie. Zaraz wydaje się w miarę naciągnięty ten łańcuch. Ale idzie. A ja ze złamaną kurna tą dźwignią zmiany biegów jeszcze. Ale jakoś tam wbija się bieg. Ten kład ma tak ciężko kierownicę, że tam gdzie jedzie, gdzie chce, tam sam jedzie. <laughs> Ale podjechał. <laughs> Tylko dotyka, znowu łańcuch spadł.
Nie masz w plecaku trytytki?
Co?
Masz w plecaku trytytki?
Ale.
Daj zapnij.
No to nie. Zobacz, trytytki są. Jak to mówi
Prawo dżungli.
święty Łukasz, bez trytytki nie poruchasz. Tak?
Nie bez trytytki życia nie oszukasz.
O.
Tak mówił święty Łukasz.
Tak to jest właśnie.
Ja was nauczę jeszcze, kurwa, takich.
Łańcuch załóż, bo znowu ci spadł.
Nie Majki.
Nieposionym!
<laughs>
Kurwa.
Skurwysynu, nieposionym!
Pierwszy wyjazd, kurwa, Rumpel dobrze daje radę, nie zawiódł. Nie zawiódł oczekiwań. Co, masz tak luźno ten łańcuch?
No już trzeci raz mam.
Łańcuch, koła i zębatkę ma luźno. <laughs> Łańcuch, koła, kierownicę, zębatkę i stelaż. I chyba rama się trochę skróciła. <laughs>
Ojej, ledwo tam wjechałem, myślałem, że nie wjadę, szczerze mówiąc.
Pięknie wjechałem.
Oj, tam ledwo.
Kurwa, ten napinacz to taki trochę, kurde, czemu on nie napina tego łańcucha?
A ty się kurwa mnie pytasz?
<laughs> Czemu napinacz łańcucha nie napina?
Trzeba jeszcze jedną sprężynę tam dać.
Jak ja uściskam twoją dłoń.
No daj mu Majki, pokaż im, jak teraz będzie chodzić.
Tu podjechałem sobie pod góreczkę.
No.
Z miejsca.
Luks.
O,
I jeszcze jakby się wywalił, to już w ogóle. Co, spadł?
O chuj tu chodzi, ty.
Co, znowu spadł?
No.
tak.
Czemu on spada, pierdolony cwel?
Kurwa, za luźno.
Ale on nie spadał.
Albo wiesz co, masz taki luz z tyłu na tym wahaczu, że aż wygina.
Ale nie spadał, Jarek.
Ty, a mi się wydaje, czy ośka jest krzywa? No. Zobacz na jedno to na drugie.
Mi to się wydaje, że się rama skróciła i dlatego spadła.
Skręciła i spadła.
<laughs>
Do bagażniku.
Ja Maćku, ja nie chciałem tylko tyle.
No zobacz, jaki ujebany. Weź go wytrzyj o coś.
Oj chuj. No co, no kurwa, jak cały ujebany jestem.
O chuj.
Weź tu dawaj, kurwa, piach trochę, no.
Masz jakąś szmatkę?
Piachę wytrzyj.
No gdzie piachem? Toś to kurwa piach. <laughs>
Majster wozi ten piach, to wie.
Kurwa, upierdolił mi.
Ty, weź o Patryka, to kurwa pokrowiec od telefonu.
Jak ja nie mam jego telefonu.
No tam leży w środku.
Tam Majki ci wytrze. O pio. Pa! Teraz będzie skrzypieć. Ej, dobra, na moment zakręcenia śruby to będzie piach ten strzykał.
Da.
Jak już będzie mocniej dokręcone, to...
No nie wiem, czy to lepiej.
No czysta jest.
<laughs> Teraz.
A co jej będzie?
No, chłopy coś tam skaczą. O, Majki pierwszy. A, ale. Luz. To mnie się podoba. No, Jaro. Ha. Zadymia. <laughs>
No mi podnieś ten!
Dawaj, dawaj! <laughs> Rozpędu go!
A, daj mnie do mamy przejechać. Tylko mnie nie zepsuj!
A, wyżej!
A, ale! O kurwa. No miało to ziemię, miało. Luz, aby się któryś wyjebał, to by było ciekawiej. <laughs> Majki, pokaż mi.
Raz próbowałem, to się prawie wyjebałem. <laughs> To jest kurwa kij.
<laughs>
Dobra,
O, znowu łańcuch zła.
teraz zakładaj. Łańcuch spadł.
Ojej. Majki tylko dotyka. Dawaj, dawaj! <laughs> Kurwa. <laughs> Chyba to nie tak pójdzie. <laughs>
Halo!
No prawie. O kurwa. <laughs> Ojejcie. Tak to jest z tymi kładziszami.
A.
Tylko dotyka, co?
Ale. Oj, Majki, Majki. No, prawie.
Ha!
No tu powinien podjechać. Ale z rozpędu.
Musi się napędzić!
Większy rozpęd. I ogień! Do końca! Do odciny! Ale kurwa nie udało się. Z początku żwirowni tam rozpęd bierz.
Jeszcze nie!
No, prawie. Coraz bliżej.
O, coś tłucze.
No prawie.
Patrz na bok.
Co żeś znowu wymyślił?
No zobacz.
<laughs> O kurwa.
Ja pierdolę.
Jak to?
No tak to no. Nie urwał to sraczka, kurwa. No.
Co on taki szeroki jest, ta zębatka?
Nie, dlaczego przesunąć, bo on stoi na zębach.
No ale chociaż masz teraz naciągnięty.
Ale kurwa nie idzie jechać.
Aj, tam nie idzie.
Nie idzie.
Narzekasz.
Weź go odpal i wrzuć mu bieg, daj trochę gazu.
I od razu ogień. No jak to się odpala?
Kurwa, majster, dobra. Ty popchniesz łańcuch w bok. Popchnij łańcuch w bok.
Nie, bo się ujebie.
No weź. No po chuj to kliknąłeś.
Co?
Rozumiesz?
Przedarło ci ząb na pół. No uważaj z palca, tak to nie bierz, kurwa.
Daj kawałek kamienia, kurwa.
Jaja. I tym miłym akcentem będziemy kończyć.
Pres się rozjebał pewnie na walce.
Ty w ogóle wiesz, co ty mówisz? Nie widzisz, że łańcuch